Cześć, witajcie i czołem. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować pewien bajer, który dotarł właśnie prosto za wschodniej granicy, a dokładniej to z dalekiego wschodu. Jest to Mavic Pro. Oczywiście ściema. Jest to Eachine E58. Dron, jak widzicie, na 2,4 GHz, oryginalny. Do drona zostały dodane dwa rotory i śrubokręcik, takich dodatkowych rzeczy. No i oczywiście fajna saszetka. Jest też jakiś tam twardy case na tego drona, ale ta saszetka jest fajna. W piance wszystko, także jest super. No i co ja o tym dronie mogę powiedzieć? Może przeglądając samą instrukcję, żebym o czymś nie zapomniał, no ale nie, to raczej żadnych ciekawych takich rzeczy to nie ma. Ja się wesprę instrukcją przy omawianiu joysticka. Przepraszam za mój głos, ale naprawdę mam <clears throat> wielką chrypkę. Tak więc kwestia taka. Tutaj mamy, ja miałem wersję oczywiście z bateryjką jedną, która jest tutaj już zamontowana w samym dronie, który zaraz pokażę, i dwoma dodatkowymi bateryjkami, czyli w sumie trzy. Jeszcze do mnie mają dotrzeć kolejne trzy, czyli w sumie mamy 6 baterii, 6 akumulatorów. Jeden pozwala na około 10 minut lotu, standardowo. Tutaj mamy diodkę, która nas informuje, że się ładuje. I tu ładujemy sobie przez mikro USB bezpośrednio, czyli wystarczy nam kabelek, nie musimy mieć ładowarki. Ten cartridge już za nas to wszystko zrobi. Także tu mamy gotowe naładowane ogniwa do lotu i tu mamy sam dron. Ja sobie go teraz pozwolę rozpakować. Tak więc dronik rozkładamy jak Mavica. On dosłownie wygląda jak Mavic. Tu ma oczywiście kamerę regulowaną. Kamerka nagrywa w 720 pikseli 20 klatek na sekundę, które można interpolować sobie w programie później do edycji wideo na na przykład 60 klatek na sekundę i troszeczkę wystabilizować. Chociaż stabilizacja sama ta jest naprawdę na wysokim poziomie tutaj. Jest cyfrowa stabilizacja. Jest to szerokokątny 120-stopniowy obiektyw. Tak więc rozkładamy sobie śmigiełka.
Mogę was podnieść. Tak wygląda sam dron. Tu wkładamy baterię, mamy czerwone światło, zewnętrzną antenę. Tutaj wkładamy kartę pamięci. Mamy dużo otworów wentylacyjnych, jak widzicie. Multum, tu mamy czerwone światełko. Dron jest podpisany jako Emotion Drone. Tu mamy jeszcze dwie białe diody. No i sama kamera oczywiście. Naprawdę jakość wykonania jest bardzo wysoka. Kolor jest ten typu stealth, taki zielonkawo, szarawo, czarny. Także naprawdę spoko. Wszystko jest w tym dronie dosłownie wymienne i dostępne od ręki na wschodzie, także możemy sobie cokolwiek zamówić. Tu mamy antenkę od joysticka. Tu w środku mamy schowaną antenę od FPV, czyli od podglądu na żywo, bo taki też istnieje. I właśnie go tutaj pokażę. Czyli uruchamiamy drona <clears throat> i możemy sobie oczywiście jak najbardziej podejrzeć tutaj drona. Łączymy się z nim na Wi-Fi. Jako ciekawostkę jeszcze dodam, bo można nim sterować tym joystickiem, ale też tą aplikacją, którą się na żywo tutaj ogląda podgląd. I po zastosowaniu tutaj właśnie mocniejszej antenki, ta antenka ma mi dotrzeć, no one są groszowe sprawy, taka antenka 5 dBi. Postaram się ją tutaj podmienić. Myślę, że to, mam nadzieję po prostu, że to jakoś wpłynie na zasięg. Mam też również na USB do powerbanka stosowany repeater Xiaomi, który działa na bardzo dużą odległość. No i widziałem filmiki, jak ten dzięki repeaterowi, który działa na Wi-Fi, dronowi komórce, sterowaniu na komórce, możemy osiągnąć dystans nawet do 2 km, tylko że już nie wrócimy, bo bateryjka już nie da rady po prostu. Tak więc w tym wypadku trzeba było wtedy zastosować jakieś ogniwo po prostu mocniejsze, konwertowane, modowane. Tak więc ja myślę, że wystarczy po prostu podgląd na komórce, jakiś tam lot, żeby chociaż 200-300 metrów tego zasięgu było do 500, żeby sobie można było okolice fajnie gdzieś tam nagrać. No i mamy aplikację, która się nazywa UFO, Wi-Fi UFO. Wchodzimy sobie w tę aplikację, dajemy play i proszę, mamy podgląd. Podgląd naprawdę klawej jakości. Zobaczcie sobie. Proszę, wszystko przeczytamy. Jest to 720p. 720p.
Także naprawdę niezły podgląd. Już próbne loty odbywałem i te próbne loty naprawdę fajnie, fajnie wyszły. Wszystko jest jak najbardziej odporne na uderzenia. Dostajemy tu również osłonki rotorów, które sobie tu możemy fajnie podczepić. Wsuwamy po prostu. No, używam ich w mieszkaniu, bo dopiero się przyuczam. Miałem dron Carrery, mam, do którego również zamówiłem akumulatorki za paręnaście złotych. Po prostu przyuczam się na tamtym, żeby na tym lepiej fruwać. Jeśli chodzi o sam joystick, no dobra, może sobie ten FPV zaraz zakończmy. Jakąś ciekawszą rzeczą, jaką chcę pokazać, to to, że możemy sobie tutaj włączyć sterowanie. Proszę, o, przestał migać, włączyć sterowanie tu na ekranie i właśnie dzięki temu latać na dalsze odległości, używając repeatera. Jak wyłączymy, znowu możemy latać pilotem. Mamy tu również dzielny ekran. Sprawdziłem to na okularach FPV, tych VR-owych. Wsunąłem tam komórkę i naprawdę daje to radę. Obraz jest ostry, także możemy sobie tego też użyć, no i latać na okularach z joystickiem. Będę oczywiście to testował wszystko. Mamy tu sporo opcji. Zdjęcie, nagrywanie. No nie będę teraz się wgłębiał to wszystko, bo naprawdę jest tego sporo. Tu jest również opcja headless, dzięki której dron zawsze będzie do nas się obracał i będzie nas śledził po prostu, będzie nas nagrywał. Także w tym wypadku zakończmy sobie tutaj połączenie. OK. Możemy też wyjść, aplikację zamknąć. Jeśli chodzi o sam joystick, to tutaj w nim mamy szczypce, można powiedzieć, na telefon, które sobie podczepiamy. Super to działa. Włączamy w ten sposób. Oczywiście w terenie pokażę wszystko, jak to pracuje. Tutaj mamy automatyczny start, automatyczne lądowanie, trimowanie. Jeśli dron troszeczkę po wzniesieniu się sam leci w prawo, kontrujemy w lewo, jeśli odwrotnie, to w prawo. No i tak samo, jeśli leci do przodu, kontrujemy strzałką do tyłu. Wtedy tak robimy po prostu, żeby dron w poziomie nam się trzymał. To są zwykłe, jak widzicie, nie ma kabelków, zwykłe atrapy antenek, także nie ma co się tam podniecać, że to są dwie antenki. Tu jest po prostu Zwyczajny kabelek wypuszczony tam w środku. Także ja tu zrobię gniazdko anteny i będzie tu normalna antena jak do routera. To również nam pomoże zwiększyć zasięg, bo ten repeater będzie działał na Wi-Fi, czyli na podgląd drona na żywo i sterowanie poprzez komórkę, ale nie będzie już wpływał na pilota, bo to jest osobna antena, osobne radio, także musimy już tu sobie wspomóc. No i tutaj też być może tę antenkę wymienić. Zobaczymy, jak to wszystko się będzie zachowywało po każdej z modyfikacji. Tu również mamy przyciski raz, 2, 3 oraz 4, bo tymi przepustnicami tutaj wznosimy się w lewo, prawo i obracamy drona wokół własnej osi. I tu oczywiście latamy, <clears throat> manewrujemy horyzontalnie dronem. Te przyciski już omawiam. A więc dolny odpowiada za właśnie ten headless mode, a także powrót jednym przyciskiem, czyli naciskamy później przyciski, dron nam powraca. No nie działa to tak jak powinno, ale to nie szkodzi. Kolejny przycisk to jest przycisk foto wideo, który również nie działa, ale całkowicie, ponieważ dron nagrywa tylko poprzez naciśnięcie w aplikacji na powyższą tutaj wsadzoną kartę pamięci. Kolejną prawą stroną na dole jest to 360 stopni obrót po wskazaniu wokół której osi, czy będzie to w prawo czy w lewo, oraz Emergency Vise Stop, czyli jak przytrzymamy, to dron nam spada bądź też się zatrzymuje, całkowicie odcinane jest zasilanie. No i tutaj u góry mamy speed switch, mamy 30, 60 bodajże, czy też 70, zależnie od wskazań, i 100% szybkości. Ja na 30 tutaj próbowałem i on jest mega stabilny, zwrotny. Wyższe używamy już na otwartej przestrzeni, żeby bardzo szybkie zwroty robić, bardzo szybko nim latać, a także jeśli wiatr jest większy, to również pomaga, bo dron stawia lepszy opór wiatrowi i jest bardziej stabilny. Także tutaj wszystko. Będę te modyfikacje tutaj też pokazywał, nie będę przesadzał z nimi, bo już ten dron spełnia moje oczekiwania, ponieważ zazwyczaj chciałem po prostu, by wznosić się nim nad sobą po prostu i nagrywać okolice na jakichś tam wyjazdach, bo jest to priorytetem dla mnie. Za te ponad 100 zł mamy naprawdę kawał fajnej maszynki, którą możemy sobie latać, bo ona jest mniejsza niż 400 gram, także możemy fruwać, nagrywać jakkolwiek chcemy. Nic nas nie ogranicza, nie musimy mieć licencji. Jedynie trzeba pamiętać, by nie latać nad skupiskami ludzi, nie przecinać jakichś tam ruchliwych dróg. Także będziemy sobie tu nieopodal testować w jakichś tam polach, po dłuższych drogach kilometrowych jakichś, żeby wiedzieć, jaki jest tego dystans po przeróbkach i tak dalej, i tak dalej.
Co tu jeszcze mogę wspomnieć? No jeśli tylko jakiś tam kolejny będę miał przemyślenie odnośnie tego, to jak najbardziej będzie to wszystko trafiało do Was. No póki co to tyle. Jak najbardziej mogę go polecić. No nie ma lepszej jakości w stosunku do ceny. Nie ma lepszej jakości wideo w tym przedziale cenowym, także mogę spokojnie polecić i sam będę się dosłownie go uczył. Także zapraszam do kolejnych filmików. No i widzimy się w kolejnym wejściu, w kolejnej odsłonie.